Zobacz, jak ty wyglądasz.
Kujonka.
Jesteś gówno warta.
Lamus.
A ten warkocz to jak ze wsi.
Ty idiotko. Jesteś gówno warta.
Lamus. Kujonka.
Zobacz, jak ty wyglądasz.
Jak było w szkole?
Dobrze.
A dlaczego ty nic nie jesz?
Boli mnie brzuch.
Kopniak w necie boli bardziej i zostaje na dłużej. Nie hejtuj.
Powtarzasz mi, żebym tyle nie siedziała przed laptopem, a sama ciągle gapisz się w te swoje maile.
O, masz rację. Przepraszam. Kochanie, może zrobimy sobie kisiel, co? I pogadamy.
To ja decyduję, kim jestem. Stop hejtom.